19 sierpnia roku 2016, Mateusz Jaworski, witam serdecznie. Biało-czerwona droga na mundial, witajcie. Dzisiaj będzie tak troszeczkę może, nie powiem nudno, ale bez żadnych filmików, bez żadnych wstawek. 2 tygodnie pozostały do meczu polskiej reprezentacji w pierwszym meczu eliminacji Mistrzostw Świata z Kazachstanem. Polska, która w tym momencie wydaje mi się, że jest faworytem grupy eliminacji Mistrzostw Świata, myślę, że naprawdę będzie bardzo, bardzo, bardzo dobrze działała w tych eliminacjach. Kolejnych parę pozytywów w tym tygodniu. Karol Linetty przeszedł do Sampdorii Genua, gdzie zbiera już pierwsze pochlebne recenzje w meczach sparingowych. Arek Milik strzelił bramkę w meczu sparingowym Napoli z Hertą Berlin. Ja myślę, że to jest wszystko bardzo, bardzo, bardzo pozytywne. Kuba Błaszczykowski strzelił fantastycznego gola dla Wolfsburga w meczu sparingowym Saint-Étienne. Poza tym myślę, że naprawdę polska reprezentacja w tym momencie wychowuje zawodników, którzy bardzo dobrze radzą sobie za granicą. Kapustka jeszcze nie zadebiutował w Premier League. Był posadzony na ławce rezerwowych w pierwszym meczu Leicester przeciwko Hull City, który przegrali 1-2 w angielskiej Premier League. Ale myślę, że w kolejnych meczach Bartek będzie miał szansę na debiut. Proszę Państwa, 4 września Polska zagra z Kazachstanem na wyjeździe. Mamy, przypomnę, grupę z Danią, Kazachstanem, Rumunią, Czarnogórą i Armenią. Ja tak dzisiaj troszeczkę bym chciał przeanalizować, jacy są przeciwnicy tak naprawdę. Powiedzmy sobie szczerze, Polska jest zespołem ułożonym przez Adama Nawałkę. Jest reprezentacją, która w tym momencie jest ustabilizowana, ma ustabilizowany skład. Gdybyśmy dzisiaj zgadywali, to ja myślę, że spokojnie moglibyśmy odgadnąć, nie wiem, 8, 9 zawodników z pierwszego składu, którzy wybiegną przeciwko Kazachstanowi na wyjeździe. Natomiast tak, Rumunia, która generalnie zawiodła podczas Mistrzostw Europy we Francji, ma nowego trenera, niemieckiego trenera, który będzie próbował odbudować ten zespół, a więc oni gdzieś tam są w przebudowie. Rumuni będą mieli, myślę, duże problemy w tych eliminacjach. To jest jeden z naszych głównych rywali, ale oni nie mają ustabilizowanej kadry. Dania to jest niesamowicie wygłodniały zespół. To jest drużyna, która nie awansowała do Mistrzostw Europy. To jest zespół, który ma fantastyczne statystyki z poprzednich eliminacji Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata. My pamiętajmy, że Dania to jest ten zespół, który wszedł do Mistrzostw Europy roku 92 kuchennymi drzwiami za Jugosławię. Tam była wtedy wojna. To jest drużyna, która zdobyła wtedy Mistrzostwa Europy.
Dzisiaj po 24 latach Dania jest takim wygłodniałym zespołem, który chciałby nawiązać do sukcesów drużyny Mortena Olsena, gdzie grali fenomenalni Vilfort, Jensen i inni zawodnicy, którzy stanowili Schmeichel, którzy stanowili o sile tamtego zespołu. Ja myślę, że Dania jest takim zespołem, na którym gdzieś tam będzie ciążyła presja. Ja myślę, że to jest nasz główny rywal w tym momencie do pierwszego miejsca w tej grupie. Z nimi zagramy w październiku, później zagramy z Armenią. Armenia to jest bez wątpienia zespół, którego nie można lekceważyć. Ja wiem, co powiecie. Oni mają jednego zawodnika, Henrika Mkhitaryanos. Ale mimo wszystko to jest drużyna, która ma duże ambicje. Oni będą walczyć w każdym meczu o zwycięstwo. Dlatego zlekceważenie Armenii byłoby niesamowitym błędem. Ale ja co do tego jestem spokojny. Adam Nawałka nie lekceważy żadnego przeciwnika. Polska reprezentacja jest na tyle w tym momencie ograna i na tyle ustabilizowana, żeby nie zlekceważyć tej Armenii. Z Czarnogórą mamy gdzieś tam rachunki do wyrównania. Ja przypomnę, że za Waldka Fornalika myśmy grali eliminację do Mistrzostw Świata w Brazylii, gdzie w pierwszym meczu było 2-2 w Podgoricy. Później pechowo zremisowaliśmy 1-1 na własnym boisku z Czarnogórą, także tutaj na pewno jest coś do wyrównania. To jest drużyna, która może być czarnym koniem tej grupy, także musimy na nich uważać. My z nimi nie zagramy do marca roku 2017, także tutaj mamy troszeczkę czasu. Ja przypomnę, we wrześniu gramy z Kazachstanem, w październiku gramy u siebie z Danią i z Armenią. I na koniec tego roku 2016 zagramy w Bukareszcie z Rumunią. To są spotkania, ja tak dzisiaj analizuję, w których wzorem tego, co Polska zrobiła w eliminacjach do Mistrzostw Europy, tych okraszonych sukcesem i awansem do ćwierćfinału we Francji, myśmy zdobyli wówczas, teraz liczę, 10 punktów. Ja myślę, że teraz takie 10 punktów też jest możliwe. Ja nie będę analizował, z kim wygramy, z kim zremisujemy i tak dalej, ale samo się nasuwa, że zwycięstwo z Kazachstanem na wyjeździe jest w tym momencie takim musem. Później zagramy z Danią, z którą fajnie byłoby wygrać, i z Armenią, z którą musimy wygrać. Z Rumunią na wyjeździe, jeśli nie wygramy, a będzie remis, będzie ok. Ale proszę Państwa, ja myślę, że w tym momencie w każdym meczu ta drużyna Adama Nawałki będzie walczyła o zwycięstwo. Z Czarnogórą zagramy dopiero w marcu roku 2017.
Polska, Rumunia, Dania, Czarnogóra, Armenia i Kazachstan. To jest ta grupa. Grupa E tych eliminacji do Mistrzostw Świata, gdzie wydaje się, że Polska jest faworytem tej grupy. Jesteśmy w tym momencie najwyżej w rankingu FIFA, na 16. miejscu spośród reprezentacji uczestniczących w tych eliminacjach. Biało-Czerwona Droga na Mundial jest takim programem, który na bieżąco będzie informował o tym, co się dzieje. Na dzień dzisiejszy, a więc na 2 tygodnie i 2 dni przed pierwszym meczem biało-czerwonych w eliminacjach do Mistrzostw Świata, wszystko wygląda bardzo, bardzo pozytywnie. Fabiański zagrał pierwszy mecz w Premier League w Swansea, gdzie wygrali 1-0 na wyjeździe. Fabiański zachował czyste konto. To jest super. Nasi obrońcy grają naprawdę dobrze. Pazdan, fantastyczna forma. Glik zagrał w Monako. Prawdopodobnie osiągnie Ligę Mistrzów. Legia Warszawa również, nie tylko z Pazdanem, ale również z Jodłowcem, z Kucharczykiem, który gdzieś tam puka do bram tej reprezentacji, na 99% awansuje do Ligi Mistrzów po zwycięstwie nad irlandzkim Dundalk 2-0 na wyjeździe. Ja przypomnę, że rewanż jest w najbliższy wtorek i w tym momencie nie mam żadnych wątpliwości, że Legia do tej Ligi Mistrzów po 21 latach ich nieobecności, o 20 latach nieobecności polskiego zespołu do piłkarskiej elity awansuje. To jest wszystko bardzo, bardzo napawające optymizmem przed zbliżającymi się eliminacjami rosyjskiego mundialu roku 2018. Ja dzisiaj nie będę zanudzał. Julia będzie ze mną już za tydzień, ponieważ wraca tutaj do Anglii. Co mogę powiedzieć, to to, że za 2 tygodnie przed meczem z Kazachstanem będzie bardzo taki szczegółowy program o tym, jak Polacy według nas zagrają, w jakim składzie, co Adam Nawałka wymyśli i tak dalej. Natomiast po meczu z Kazachstanem, a więc 4 września w niedzielę, wyemitujemy specjalny program Biało-Czerwonej Drogi na Mundial, bo ten pierwszy mecz z Kazachstanem będzie takim zaczątkiem tak naprawdę, takim faktycznym zaczątkiem tego programu, gdzie Biało-Czerwona Droga na Mundial będzie się sama promowała. Ja myślę, że dzisiaj takim papierkiem lakmusowym do rozpoczęcia tych eliminacji Mistrzostw Świata jest mecz piłkarzy ręcznych Polski i Danii w półfinale Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro, który rozpocznie się już za około 4 godziny.
Ja bym sobie życzył, żeby... Co do tego, że Polska awansuje, tak jak mówiłem tydzień temu, to ja tutaj nie mam wielkich wątpliwości, bo my tak naprawdę jesteśmy przynajmniej na papierze najlepszą ekipą wśród drużyn grupy E eliminacji rosyjskiego mundialu. Natomiast ja bym sobie życzył, żeby o tej porze za 2 lata, żeby mówić o tym, że Polacy byli przynajmniej półfinalistami rosyjskiego mundialu. Dzisiaj specjalnie nastawiłem budzik, będę się budził na mecz Polska-Dania w półfinale Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro. Natomiast tak jak mówię, za 2 tygodnie już pierwszy mecz Kazachstan-Polska. Za tydzień przeanalizujemy skład, który Adam Nawałka powoła już w przyszłym tygodniu. I myślę, że to wszystko będzie działało naprawdę bardzo, bardzo optymistycznie i pozytywnie na nas. Co do tego, że zdobędziemy 3 punkty w Kazachstanie, nie mam wątpliwości, natomiast Polacy myślę, że w tym momencie naprawdę będą nam imponować przez przynajmniej kolejne 2 lata. Mateusz Jaworski, Biało-Czerwona Droga na Mundial. Tak jak powiedziałem, Julia dołącza do mnie, moja córka Julia Jaworska, która jest taką moją muzą, natchnieniem tego programu, dołączy do mnie już za tydzień, w kolejny piątek. Wraca z Polski, z wakacji, także będziemy razem prowadzić kolejny program, w którym skomentujemy powołanie Adama Nawałki. Ja myślę, że tam nie będzie wielkich niespodzianek, nie będę w tym momencie przywoływał nazwisk, ale Nawałka wie, co robi. Rozpoczynamy eliminację do Mistrzostw Świata. Biało-czerwona droga na Mundial Rosja 2018 rozpoczyna się już za 2 tygodnie i tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiaj to wejście. Mateusz Jaworski, Biało-czerwona droga na Mundial. Zapraszam w przyszły piątek. Trzymajcie się zdrowo.